Gruppo E F D, onorevole Kurski, un minuto e trenta.
Dziękuję, pani przewodnicząca. Kilka lat temu Władimir Putin powiedział, że największą geopolityczną tragedią dwudziestego wieku był rozpad Związku Radzieckiego. W tym kontekście trzeba widzieć wydarzenia na Ukrainie. Dotychczasowe rządy, zarówno pomarańczowe, jak i Janukowycza, tworzyły chory prorosyjski, oligarchiczny system. Dlatego powstał Majdan. Dlatego powstał ten fenomen trzeciej siły, która odrzuciła jednych i drugich. Pochylmy dziś głowy przed krwią Majdanu. Pochylmy dziś głowy przed Ukraińcami, którzy tracili swoje życie w walce o godność i wolność. Skali tego kryzysu nie byłoby być może tak wielkiej, gdyby była wiarygodna oferta z Unii Europejskiej. Tymczasem wobec oczywistego sprzeciwu Francji i Niemiec, wobec europejskich aspiracji Ukraińców, oferta wobec Ukraina, Ukrainy była czystą fastrygą, była odfajkowaniem tematu. Każdy rozsądny prezydent, ktokolwiek by nim był, musiałby odrzucić tę ofertę. Kryzys obnażył również słabość Unii Europejskiej. Unia zachowała się jak rozmemłany budyń, a Rosja, która była twarda i dała twardą, dobrą ekonomiczną ofertę, zachowała się jak czołg i wygrywała tę rozgrywkę. Pani Ashton okazała się kompletnie bezradna, dopiero trojka ministrów musiała ratować sytuację. Co w przyszłości? Musimy wspierać demokrację, nie, nie pozwolić na rosyjskie separatyzmy i dezintegrację kraju, rozprawić się, pozwolić Ukraińcom rozprawić się z dawnym reżimem, przeprowadzić lustrację, pozbawić oligarchów majątkę i czekać, majątków i czekać na wiarygodnego prezydenta i rząd, którzy nie rozkradną europejskiej pomocy, i przedstawić im wiarygodną europejską integracyjną ofertę. Jako Polak, którego rodacy w liczbie stu dwudziestu tysięcy zginęli z rąk z rąk band U P A, nie mogę nie postawić tego warunku, żeby wyłączyć z mainstreamu ukraińskiego nacjonalistów ukraińskich, którzy nie odcięli się od zbrodniczego dziedzictwa U P A. I ostatnie zdanie, pani przewodnicząca. Tworzy się matryca Europy na dwadzieścia lat na wschodzie. Nie zmarnujmy europejskiej szansy na wolną Ukrainę, która będzie proeuropejska i niezależna od Rosji. Dziękuję bardzo.
Grazie. Per i non iscritti, onorevole Severin, due minuti.
Dear colleagues, in Ukraine during the last months we have been witnessing an optimistic tragedy whose last acts are still to be performed. Presently, Ukraine has to cope with three main challenges.